Obecnie jesteśmy na wyłączonej już z eksploatacji oczyszczalni ścieków w Tymieniu. Już za kilka miesięcy tutaj powstanie nowoczesny obiekt, cały teren zostanie zagospodarowany. Z radością mogę Państwu obwieścić, że rozpoczęliśmy realizację naszej najważniejszej i największej inwestycji w gminie Będzino, budowę oczyszczalni ścieków w Tymieniu oraz sieci kanalizacji sanitarnej. Kanalizujemy całą miejscowość Tymień, sieć doprowadzamy do miejscowości Kładno, a także do miejscowości Pleśna, do terenów inwestycyjnych, których właścicielem jest między innymi gmina Będzino.
Rozpoczynamy tutaj jakby od najgłębszych posadowień rurociągów przeciskiem, rurą stalową pod drogą gminną w miejscowości Tymień. Przewidujemy wykonać kanalizację sanitarną na osiedlu tak zwanym śląskim razem z przyłączeniami do poszczególnych posesji.
Łączna wartość inwestycji, łącznie z nadzorem inwestorskim, to dwadzieścia siedem milionów złotych. Inwestycja planowana jest do realizacji do sierpnia przyszłego roku. Wówczas się zakończy i otrzymamy nowoczesną oczyszczalnię ścieków.
Oczyszczalnia ścieków ta pochodzi z lat siedemdziesiątych. To była technologia na tamte czasy bardzo nowoczesna, niestety z pędzącymi restrykcjami środowiskowymi przestała pełnić swoje wymagania, jeżeli chodzi o jakość ścieków oczyszczonych. W związku z tym została zamknięta cztery lata temu. W, tej, w tym czasie pełni funkcję zbiornika bezodpływowego i ścieki są regularnie, codziennie wywożone do oczyszczalni ścieków w Jamnie.
Pszenice też mają wpływ jakiś tam na zmianę.
Odpowiem w ten sposób, znaczy takim podejściem jakby, żebyśmy no, nie robili rzeczy, które nie są niezbędne w układaniu swojej pracy, bo zaraz chwilę też będzie jakaś dyskusja teraz jest.
Inwestycja realizowana jest w ramach formuły zaprojektuj i wybuduj, co oznacza, że ten sam wykonawca realizuje zarówno prace projektowe, jak i później na podstawie opracowanych projektów wykonuje prace budowlane. Tak długi proces realizacji prac projektowych wynika z bardzo dużego skomplikowania zakresu przedmiotu zamówienia i konieczności pozyskania wszelkich niezbędnych opinii, uzgodnień i decyzji.
Zorganizowaliśmy wycieczkę dla mieszkańców Tymienia, bezpośrednich odbiorców tak naprawdę tej oczyszczalni ścieków, na oczyszczalnię ścieków w powiecie koszalińskim. Zainteresowani mieszkańcy pojechali, zobaczyli, w jaki sposób planujemy, jaką planujemy, projektujemy oczyszczalnię ścieków i zaakceptowali ten pomysł.
Technologia oczyszczania ścieków oparta jest o nowoczesne reaktory typu S B R, które pozwalają na minimalizację uciążliwości dla środowiska, jak i dla mieszkańców miejscowości. Cały proces oczyszczania ścieków odbywać się bowiem będzie w hermetycznie zamkniętych obiektach i budynkach, dzięki czemu te uciążliwości odczuwane dla mieszkańców miejscowości Tymień będą możliwe jak najmniejsze.